Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie po dwudniowej przerwie. Nie było mnie. Robiłam sobie taki mały chill out, odpoczynek od wszystkiego. Zaczęło się w sobotę, ponieważ miałam jechać do mojej galerii, coś tam jeszcze robić, na zajęcia plastyczne, ale jak zobaczyłam tą pogodę, to tragedia. I po prostu tak sobie odpoczywałam od wszystkiego, od galerii, od twórczości, od całości <laughs> mojego życia. Po prostu taki miałam czas, że potrzebowałam resetu takiego chwilowego. Nic mi nie jest, wszystko jest dobrze, kochani. Wiem, że się tam kilka osób martwiło, dopytywałyście się, czy będzie filmik. Obiecałam, że dzisiaj będzie. Chociaż miałam taką przez chwilę myśl, że jeszcze sobie zrobić jeszcze jeden dzień chilloutu. <laughs> Ale nie, trzeba się już wziąć do pracy i coś w końcu robić. No, pogoda zmienna, jak to w marcu. Dzisiaj u nas trochę wieje, no, na razie nie pada, nie wiem, wczoraj troszkę padało, a dzisiaj jest tak w miarę, tylko tak wietrznie. Kawka dzisiaj z rana. Także no dzisiaj mam taki zamiar, żeby pojechać do lokalu, na lokal <laughs> i coś tam jeszcze porobić, ale tak nie bardzo mam siły na skrobanie ścian. Bardziej się dzisiaj wezmę za prace porządkowe. Ten regał może jakoś ogarnę, opanuję <clears throat> i coś tam jeszcze będę działać. No zobaczymy, no czas pokaże, na ile sił będę miała, bo trochę się rozleniwiłam, to i całe ciało się rozleniwiło. Nic mi się nie chce. No ale powolutku, powolutku jakoś dojdę do siebie. Ja mam taki jakby teraz spóźniony zapłon, bo poniedziałek był wczoraj, a poniedziałek jest takim dniem rozruchowym. No ja mam we wtorek. <laughs> Więc no, muszę się jakoś tak zgarnąć i coś działać. No i sama nie wiem, co mam mówić. Jakąś taką mam troszkę pustkę w głowie, jeszcze się nie obudziłam. Oczywiście w nocy dzisiaj miałam przerwę w śnie, bo ja tak czasem mi się uda przespać noc, ale tym razem no niestety miałam dwugodzinną przerwę, więc sobie przeglądałam coś tam na internecie i zaintrygowały mnie odlewy silikonowe. I jak zobaczyłam, ile jest i jakie są piękne wzory, to napaliłam się. <laughs> Bo można kupić nawet całe figury aniołów oczywiście, bo ja głównie anioły. Jakieś tam kwiatuszki, skrzydełka, są też koniki, podkowy. No ja się kręcę wśród takich przyjemnych symboli szczęścia, pomyślności, dobrobytu. Więc pomyślałam sobie, że takie coś sobie zamówię. I są też figury Matki Boskiej, Jezusa, elfów. I też mi się to strasznie spodobało. <laughs> Także prawdopodobnie sobie zamówię taki element. No nie są tanie, bo tam taka figura Matki Boskiej to kosztuje w granicach 150 zł za taką formę silikonową. Ona ma około 20 cm. Więc gdybym chciała kilka, no to przynajmniej 1000 nie mówię, <laughs> żeby je wszystkie mieć. No a mam ważniejsze teraz sprawy na głowie, muszę ten remont zrobić. No i po prostu najważniejsza jest teraz sala wystawowa, żeby coś tam w końcu już było widać, że już się tak dzieje i znaczy no, troszkę widać, bo ten kredens dużo zrobił, on tam stoi, tak fajnie wygląda i widać już początek tego, co ma być, tak, że będzie tak przytulnie po prostu u mnie. Już widzę, że parę osób się do mnie zapowiada, że przyjedzie, odwiedzi mnie, chcą mnie poznać niektóre osoby osobiście, więc zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś lęku społecznego i gdzieś tam się nie wycofam. Zresztą ja już odczułam to, że na mnie ciąży duża odpowiedzialność, będąc youtuberką, że ja muszę stanąć na wysokości zadania i przełamywać swoje lęki, ponieważ nie mogę uciec, jak ktoś z Was przyjdzie do mnie do sklepu i będzie chciał się ze mną przywitać, a ja się schowam na magazynie, na zapleczu. No nie mogę tak robić i muszę z tym walczyć, muszę to o tym ciągle pamiętać, że ja po prostu Muszę być wśród ludzi, ja nic nie muszę oczywiście, ale chcę być wśród ludzi, chcę walczyć ze swoimi słabościami, ze swoimi lękami i to jest dla mnie najlepsza terapia, kiedy ja po prostu się w to zanurzam. Są takie terapie, na przykład to są tak zwane terapie szokowe, że jak ktoś się boi pająków, to bierze się go tam, gdzie jest dużo pająków i na zasadzie szoku i lęku oswaja się taką osobę z tymi zwierzątkami i czasem to działa, czasem nie <laughs> wiem. No, gdzieś czytałam właśnie artykuł o tych terapiach szokowych, więc ja też sobie stosuję taką terapię szokową. Kiedy ktoś do mnie chce przyjechać, to już się przygotowywuję, że no bo to słowo muszę mi się włącza, nie wiem dlaczego, że powinnam pracować nad tym, że jeżeli ktoś no widzicie, zgubiłam myśl. No jeżeli ktoś przyjedzie, to muszę stanąć na wysokości zadania. Fajna ta terapia. Mam dwie, kanał i arteterapia, czyli twórczość moja. Zastanawiam się, czy ja potrzebuję studiów, jak ja <laughs> wiem, jak to działa. No nie, no potrzebuję tej arteterapii, chociażby jakiegoś kursu. Jeszcze nie byłam w tym ośrodku Urzędu Miasta dowiedzieć się jakiejś dotacje na moje szkolenie, ale no będę musiała się wybrać i to wszystko pozałatwiać. Ojejku, jejku. No i tak sobie po prostu żyję swoim tokiem. <clears throat> No i bardzo, bardzo dużo jakichś tam myśli, pomysłów mi przepływa przez tą głowę, także ja mimo tego, że chcę się oderwać od tej twórczości i nie pracować jakoś tak intensywnie, to i tak gdzieś tam w głowie jakieś pomysły się pojawiają, jakaś chęć odwiedzenia stron twórczych, gdzie coś ktoś pokazuje, jakieś swoje prace typu Pinterest, typu Instagram. Więc no nie jestem w stanie się z tego wyzwolić. Sztuka jest dla mnie taką dużą inspiracją, bodźcem, terapią, nauką, że ciągle odkrywam coś nowego i ciągle jest to takie dla mnie świeże, nowe i fantastyczne i czasem nawet mistyczne. Jak maluję moje anioły, to widzę po prostu, jak im się ta twarz układa. Na początku jest taka jasna plama. Później maluję, jak maluję, najpierw maluję oczy, brwi, nos i na końcu usta.
I usta w twarzy <clears throat> są, moi drodzy, najważniejsze, bo od kształtu ust zależy, jaką ta twarz będzie miała minę. Czy smutną, czy wesołą, czy jakąś taką przyciągającą lub odpychającą. No anioły są raczej dobre i pozytywne, więc muszą się w miarę uśmiechać lub być zamyślone. I tak tworzę te usta, żeby tak mniej więcej wyglądały. Ostatnio zrobiłam postęp, ponieważ udało mi się obejrzeć cały film nauki rysowania twarzy. No i tam było tak kilka takich dodatkowych dla mnie informacji, których nie wiedziałam, że tutaj cień, tam cień zrobić i ta twarz się tak jakby wychodzi do przodu, jest bardziej taka w 3D, nie jest taka płaska. Więc jest to jakiś taki dla mnie motywacyjny filmik był. Są następne o to, jak namalować oczy. No ja tam mam swój styl malowania <laughs> oczu, ale warto też podglądnąć innych, jak malują, dowiedzieć się czego, jakiejś symetrii, jak to <laughs> zrobić, żeby te oczy były równe, a nie jakieś jedno wyżej, drugie niżej. Ja to tak maluję czasem po najmniejszej linii oporu. Dwa łuki, że oczy są zamknięte, <laughs> już nie ma problemu. <laughs> Także też taki sposób można sobie obrać malowania twarzy. No i tak mam tych pomysłów swoich, mam. Wczoraj dostałam piękny wiersz o życiu, o przemyśleniach życiowych osób już takich dojrzałych, doświadczonych przez życie, 50 plus i wyżej. I bardzo mi się ten wiersz spodobał, bardzo jest taki życiowy. Jak mi się uda, to go wrzucę w linku pod opisem filmiku. <clears throat> Znaczy nie w linku, tylko po prostu go wpiszę. Także zachęcam Was do przeczytania, do refleksji nad tym wierszem, jest o życiu. Ja tak do poezji nie mam jakiegoś takiej motywacji, znaczy tworzę czasem jakiś wiersz, ale to nie jest moja główna linia twórczości. Nie chodzę też na żadne spotkania.
poetyckie, ale ten wiersz mnie poruszył i z przyjemnością go przeczytałam, poczułam, uduchowił mnie bardzo tak, no i z reakcji osób, które go również przeczytały, niektóre go już znają, to też widzę, że się bardzo podobał. Bardzo taki życiowy i dający do myślenia, jak dużo, jak w pewnym momencie sobie zdajemy sprawę, <clears throat> że zostało nam trochę mniej czasu niż wcześniej. No, za młodu nie myślimy, że nam zostało, ile nam zostało czasu, chociaż może być tak, że bardzo szybko odejdziemy z tego świata jako młodzi ludzie. Natomiast biorąc standardowe życie człowieka, no to tak już po 50, 60 już wiemy, że ten czas się skrócił do naszego pobytu na tym padole i ten wiersz właśnie o tym mówi, że w pewnym momencie dostrzegamy, że mamy jedno życie, zaczynamy go celebrować, zaczynamy się nim cieszyć, zaczynamy dostrzegać szczegóły, o których ja zawsze mówię. I no fajny, fajny, polecam Wam go i bardzo mi tak nastroił fajnie dzisiaj, bo wczoraj wieczorem go dostałam od jednej znajomej i no i przesłałam dalej, gdzie tylko mogłam, to wysłałam ten wierszyk. No i tak dzisiaj czuję jego takie echo, powiew tego właśnie uduchowienia przez te słowa. Zresztą ja w ogóle tą duchowość jakoś tak mocniej ostatnio odczuwam. No oczywiście mam tam swoje wady, których jeszcze nie przepracowałam i nie jestem ani idealna, ani aniołem, ale wydaje mi się, że tak obrałam dobry kurs. I wczoraj też jak obudziłam się w nocy <clears throat> o 4:44, to też taka anielska godzina. Oczywiście sprawdziłam, co to jest. I tam właśnie była godzina taka, opis, że to jest godzina zachęcająca do działania, do twórczości, do kreatywności, że wszystko będzie dobrze. A dzisiaj mi się śniło, taki miałam dziwny ten sen, <clears throat> że Wyjechałam gdzieś na jakieś wakacje, nawet nie wiem, na jakiś pobyt, to nie było nawet jakieś lato, jeszcze było chłodno, może maj, kwiecień, gdzieś w tych miesiącach, do takiego pałacu, który był jakby częściowo do remontu. Taki stary poniemiecki pałac typu pałac w Kamieńcu Śląskim, w Książu, gdzieś takie tych hrabiów niemieckich, te takie finezyjne, bajkowe pałace z wieżyczkami. <clears throat> Więc śnił mi się taki pałac, on był taki szary, taki dostojny, miał dość dużo schodów, po których nie chodziłam, bo mi się nie chciało. <laughs> Chodziłam bokiem, tak gdzieś omijałam. To też tak myślę, że ja też omijam takie różne sytuacje i szukam takiego łatwiejszego przejścia, żeby po prostu ominąć przeszkody. Czasem chodziłam, ale nie wszędzie po tych schodach, bo były bardzo strome, miałam lęk wysokości, to może dlatego tak nie bardzo po nich chciałam chodzić i szukałam takich łagodniejszych zejść. On był na takim wzgórzu i widok był na góry, jakby na Tatry, ale nie z wysokości z dołu, tylko on tak jakby był z nimi tak w połowie, że była taka jakby przestrzeń przede mną, na dole było jezioro typu może Morskie Oko, ale takie bardziej do pływania, takie wypoczynkowe miejsce. A z daleka było widać te góry. Takie monumentalne, mistyczne, w chmurach, takie zamglone. No piękny był ten widok i poznałam tam jakieś panie, bardzo ciekawe, kolorowe ptaki, szalone wszystkie były. I one ciągle mówiły, odłóż ten telefon, nie ucieknie, bo ja często w realu telefon mam przy sobie, ponieważ coś tam robię, sprawdzam, rozmawiam, piszę, więc i w tym śnie też było tak, że ja ciągle na tym telefonie <laughs> i odłóż ten telefon, baw się razem z nami. I był jakiś pan, który mnie adorował, który bardzo chciał się tam ze mną spotykać <laughs> i w ogóle. A ja go tak niechętnie tam nie był w moim typie, no ale grzecznie dawałam się na jakiś tam spacer zaprosić, tak, no tak towarzysko. Później żeśmy się upiły. <laughs> Później się przebudziłam i miałam kaca, znaczy tam w tym śnie wszystko.
I przyszedł kelner. Myśmy tam wszystko miały za darmo, nie wiem dlaczego, ale miałyśmy jakiś sponsoring, nie wiem co to było. I zapytał się, co chcę zjeść. I ja mówię, jajecznicę na boczku, na kiełbasie, na kiełbasie. I on mi przyniósł jajecznicę, ale bez kiełbasy. I ja mówię, a gdzie kiełbasa? On mówi, nie było. <laughs> I jakiś tam ser mi wrzucił, tam jakieś takie, jakieś kawałki kurczaka z boku leżały. Nie wiem dlaczego tak śmiesznie. No i zjadłam to. I tak gdzieś tak chodziłam i mówię, zrobię sobie fajne zdjęcie na tle tych gór. I nie mogłam znaleźć dobrego zdjęcia, nigdzie mi nie pasowało. Później gdzieś zeszłam z tego zamku z tymi dziewczynami i poszłyśmy takim deptakiem, jakby takim, to jakby uzdrowisko było gdzieś. I tam było dużo ludzi i było stoisko z antykami. Taką wielką mapę oglądałam. <clears throat> I ona była tak jakby ze szkła i to szkło pod tą mapą, tam gdzie były morza i oceany, było przeźroczyste i pod tym była taka jakby kręcąca się kula ziemska. Jakoś tak to było zrobione, że to wszystko takie było ruchome. I przyszedł ten pan sprzedawca, okazało się, że to jakiś mój znajomy i on mówi, że to jest bardzo stare. Pokazywał mi tam datę, pamiętam tą datę, 1761 rok. A to nie było takie stare i ja widziałam, że to nie jest stare. On mówi, że to jest takie stare i tak mnie to zastanowiło i mówię mu, nie proszę pana, to nie jest rok <laughs> tego obrazu, tylko to jest rok powstania fabryki. <laughs> Bo tak często jest na porcelanie na przykład, teraz mówię o realu, że mamy taką datę 1800, 1700 i wydaje nam się, że dana porcelana, że to jest data jej produkcji, a to jest data fabryki, <clears throat> kiedy powstała, nie produkcji tej filiżanki czy tam talerzyka. Starą porcelanę <clears throat> można poznać po tym, że ona była grubsza, bardziej taka toporna. No wiadomo, że uczono się, jak ją wyrabiać, ta technologia szła do przodu, tak jak i teraz każda inna. Na przykład kiedyś telefony komórkowe były wielkości cegłówki, te Centertel to się chyba nazywało. Chodzili biznesmeni z takimi walizkami czarnymi, nie wiem czy pamiętacie, lata 90.
A później poszły telefony komórkowe i najpierw były takie gołe, nic tam nie było, a później były coraz większe i większe i te ekraniki i na chwilę obecną to są takie klocki, że wszystko możemy na nich zrobić, a przedtem to tylko była klawiatura i nic więcej. Więc na tej samej zasadzie rozwijała się porcelana. Najpierw były te wzory bardziej takie toporne, takie surowe. Ta porcelana też była taka może troszkę, znaczy piękne są te wyroby, nie można powiedzieć, tylko ona była grubsza i była też duża. Później to się zaczęło troszkę zmieniać <clears throat> w tej produkcji. No, na chwilę obecną, porównując sobie talerze na przykład obiadowe sprzed wojny, a obecne nasze takie talerze standardowe, powiedzmy takie średniej klasy, to tamte były zawsze większe. Tak samo widelce, łyżki, oni mieli większe wszystko. Nie wiem, dlaczego tak jest. Podobno jest tak w Ameryce. <clears throat> Znajoma kiedyś była i mówi, że jak <clears throat> jedzie do rodziców do Ameryki i wraca do Polski, to jej się wydaje wszystko takie malutkie w tej Polsce, ponieważ w Stanach jest wszystko duże. Szerokie ulice, wysokie kamienice, duże auta, wszystko jest takie większe, takie potężniejsze, tak jak u nas przed wojną. Natomiast Europa poszła w stronę takiej finezji, takiej malutkiej, <laughs> takie, no komunizm też zrobił dużo, że zamknięto nas w blokach tych <clears throat> malutkich pokoikach i no do dziś w nich mieszkamy. No, nie są jakieś tam bardzo małe, ale ja czasem porównuję to, że to są takie klatki dla ludzi. Jeszcze <clears throat> coś mi głos siada. Jeszcze pamiętam, do dziś są te balkoniki, nazywa się je żygownikami, bo one tylko wyjść stopami, przechylić się i zwymiotować. <laughs> Tak u nas się tutaj mówi. Żygowniki to się nazywało. I no, komuna chciała jak najwięcej mieszkań oddać dla polskich rozwijających się rodzin, no więc mieszkanka nie były za duże, a wszyscy się musieli zmieścić. Także, że to takie czasy i z wielkich kamienic, które były przed wojną, zrobiły się takie klitki. Kiedyś pamiętam, byłam też oglądać takie mieszkanie deweloperskie w Katowicach na takim osiedlu zwanym Dębowe Tarasy. Tam mieszkają katowiccy celebryci, to jest wszystko ogrodzone, pilnowane.
I to mieszkanie kosztowało chyba 250 tysięcy w stanie deweloperskim, czyli wszystko trzeba było jeszcze zrobić, tam podłogi, wykafelkować, no okna oczywiście były, no położyć podłogi, założyć instalacje, no właściwie wszystko. To mieszkanie kosztowało za 30 metrów chyba 250 zł i to była tragedia. Jeden duży pokój z aneksem kuchennym i drugi mały pokój, którym można było tylko się na tapczanie przespać, postawić może jakąś małą szafkę, to też z biedą. Nie wiem, gdzie bym miała dać szafę. Łazienka też bardzo malutka, bardzo okrojona. Maleńki przedpokój, no tylko ten pokój był ten większy. No, rozstawienie fajne, okej, ale strasznie ciasne. I za tyle pieniędzy. No, dobre dla studenta lub jakiegoś pracownika sezonowego, ale nie żeby tam mieszkała jakaś rodzina, powiedzmy, albo para. To też takie maleństwo. No i to tak nas zmniejszono. No ja teraz jak patrzę na tę moją galerię, to jestem w szoku, jakie tam są wysokie te sufity. Dlaczego te sufity są takie wysokie? Czy tam miało być jeszcze jedno mieszkanie, ale zapomnieli go dobudować, czy po prostu była tam jakiś lokal użytkowy od początku, typu może przed wojną jakaś piekarnia albo coś i nie mam pojęcia, dlaczego to jest takie wysokie. W każdym razie mam pole do popisu, że można zrobić antresolę. <laughs> No, także, ale to w przyszłości. Na razie to są te najważniejsze rzeczy. Tam ciepła woda, żeby była. No i tam salę główną, żeby przygotować, żeby już można było Was godnie przyjąć na tym moim przybytku anielskim. Także tak, moi drodzy, trochę sobie porozkminiałam. Właściwie nic ciekawego nie powiedziałam. Nic nie pokazałam, bo nie stworzyłam nic czego nowego. No i dopiero powoli się rozkręcam i zabieram do pracy. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia, bo wczoraj Wam nie pożyczyłam, bo mi nie było. W każdym razie działajcie, twórzcie, bądźcie pozytywni i dostrzegajcie małe rzeczy, małe drobiazgi. Wsłuchujcie się w śpiew ptaszka, nawet na latarni <laughs> miejskiej, jak jakiś tam siedzi i sobie kwili, i sobie się cieszy życiem, to zatrzymajcie się i posłuchajcie. Niedługo się pojawią już jakieś pierwsze oznaki wiosny, bazie, I to też warto się przyglądać, jak ta przyroda się budzi do życia, jak się rozwija. To koi nasze zmysły, naszą duszę, cieszy ją bardzo też takie patrzenie na wszystko, co pozytywne i żyjcie w pozytywie, a nie w negatywie, żeby Wam wszystko się układało. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko.